Witam, Ogniwo Eko Plus Plus 16 kW, sterownik eCoal. Dzisiaj chciałbym poruszyć taki temat, który na pewno może zainteresować nowych użytkowników, ale nie tylko, może i też starych, którzy nie do końca mają sterownik opanowany i nie wiedzą, jakie są w nim możliwości. Ja tutaj nie przedstawiam prezentacji jakiejś profesjonalnej i w ogóle nie prezentacji producenta, tylko na zasadzie własnych obserwacji i powoli, powoli chyba rosnącego doświadczenia, o tak bym to powiedział. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o funkcjonalności i przełączaniu kotła w trybie lato-zima. Jak na pewno wszystkim wiadomo, to kociołek może pracować w trybie lato. W tym momencie kocioł pracuje tylko i wyłącznie na pompę CWU do ciepłej wody, do bojlera i ewentualnie, jeśli ktoś dysponuje takim układem ochrony powrotu, również na pompę, trzecią pompę do ochrony powrotu. W trybie zima z kolei jest dodatkowo włączana opcja automatycznie na obwód CO, czyli uruchamia się automatyka oczywiście poprzez tam odpowiednie oprogramowanie w sterowniku na pompkę CO i potencjalnie na sterownik zaworu czterodrogowego czy trójdrogowego, jeśli ktoś takowy posiada. I pewnie to wszyscy mają opanowane. Można oczywiście przejść na te ustawienia tak zwane szybkie z poziomu tutaj tego kraniku ciepłej wody do ustawień lato-zima. Tutaj jest to coś i mamy do wyboru lato, zima i autolato. To pewnie wszyscy mają opanowane, a już na pewno między zima i lato. Jeśli ktoś ma możliwość korzystania z aplikacji w telefonie czy z strony internetowej, to pewnie robi to automatycznie. Jeśli nie, to można to oczywiście zrobić swobodnie z poziomu panelu tego sterownika. Ja to zrobię akurat teraz przez parametry kotła w ustawieniach i schodząc tutaj na dół widzimy to samo, co w ustawieniach szybkich. Tryby czy tryb pracy, tryb zima, lato do przełączania. W tej chwili mój kociołek jest, wyostrzymy może coś, w trybie zima. No bo jaka jest pogoda, taka jest, ale już na wieczór troszeczkę podajemy ciepełka. Można go w tym miejscu, podobnie jak przed chwilą pokazywałem, przestawić na lato. W tym momencie zostaje odłączony obwód CO i pracuje tylko CWU plus ewentualnie ta trzecia pompa. To jest, myślę, jasne i zrozumiałe dla wszystkich, ale jest jeszcze taka funkcja autolato. I ta funkcja autolato też jest bardzo ciekawym rozwiązaniem, na bogato oczywiście.
Próbujemy coś wyostrzyć ze słabym skutkiem, ale może teraz będzie lepiej, ok. I tą funkcję autolato, żeby ją poznać, to przede wszystkim trzeba ją uruchomić. Kliknąć na OK, zatwierdzić i w tym momencie można jeszcze niżej zjechać i pojawiają się dodatkowe opcje. Dodatkowe opcje dla funkcji autolato to jest programator oraz temperatura zewnętrzna dla autolato plus histereza dla tej temperatury. Należy teraz zacząć od programatora. Programator. Ja korzystałem z tej funkcji autolato w pewnym okresie czasu, ale ponieważ wiele tutaj testuję i się bawię, w tej chwili nie mam uruchomionej tej funkcji. I tutaj jest bardzo ładny programator, który można sobie ustawić. Kolorystycznie jest to super oznaczone. Niebieskim kółeczkiem jest tryb zima, kiedy ma się włączyć, żółtym tryb lato. Nawet jest to pomyślane w taki sposób symboliczny, żeby to pasowało do słońca, zimna i tak dalej. I zielona ikonka, zielone kółeczko to jest auto lato. Jak widać, ja tutaj pracowałem tylko pomiędzy trybami auto lato, bo na moim wyświetlaczu jest tylko niebieskie i żółte. Oczywiście ten programator można sobie ustawić na każdy dzień tygodnia oddzielnie. I w tym momencie, korzystając z tego programatora, o określonych godzinach kocioł sam automatycznie przełącza się z trybu auto, z trybu letniego na zimowy i z zimowego na letni, czyli odwrotnie. Widać u mnie na przykład, że od poniedziałku do soboty miałem ustawione, że od godziny 8 do 14, do 15 miał pracować w trybie lato, czyli tylko i wyłącznie podtrzymanie ciepłej wody, a od godziny 15 do 8 rano z powrotem w trybie zima, czyli ciepełko w tym momencie idzie na mieszkanie. W niedzielę z kolei miałem ustawione tak, że non-stop ma pracować na niebieskim tle, czyli w trybie zima. I to jest programator, jeden z wielu, szczerze mówiąc, tutaj do wykorzystania w sterowniku. Korzystając z tej funkcji autolato, możemy nie do końca korzystać z programatora, tylko z samej funkcji autolato, która polega na tym, a w zasadzie to jest najważniejsza rzecz w tym autolato, ażeby zadeklarować temperaturę czy uzależnić przełączanie tego trybu zimowego na letni i na odwrót od temperatury zewnętrznej. Do tego oczywiście jest potrzebny czujnik temperatury zewnętrznej wyprowadzony gdzieś tam na dwór, albo radiowo, albo kablowo. U mnie temperatura zewnętrzna auto lato było 13 stopni i histereza 1 stopień. Histereza już tam gdzieś mówiłem, no jest to jakiś, najprościej mówiąc, jakaś różnica temperatur, przy której coś zadziała. W tym momencie akurat będzie działać ta funkcja autolato i albo załączać obwód CO, albo wyłączać obwód CO. Ciekło nam. Jak widzicie teraz, mimo że kocioł jest w trybie autolato, teraz przeze mnie wymuszony do tego filmiku, to i tak pracuje pompka CO i cała instalacja na ciepłą wodę w grzejnikach, ponieważ takie są warunki pogodowe przeze mnie ustawione. Jest 13 stopni nastawiony ten tryb przełączania. Histereza 12, czyli jeśli temperatura z 13 stopni otoczenia zewnętrznego spadnie do 12 stopni, automatycznie kociołek przełączy się na tryb jaki? Zimowy, czyli zima. Włączy się instalacja CO. Jeśli oczywiście w drugą stronę pójdzie ta temperatura, to wtedy przełączy się z zimowego na letni i będzie pracował tylko i wyłącznie na ciepłą wodę. To by było chyba tyle. Warto z tego korzystać, aczkolwiek trzeba to sobie dopasować do własnych potrzeb mieszkaniowych, bo te temperatury na zewnątrz są różne i nie zawsze te godziny, które sobie tu ustalimy, odpowiadają, że tak powiem, temu, żeby na przykład ten kocioł szedł w trybie zimowym, kiedy na dworze jest już od południowej strony słońce, a od północnej jeszcze zimno. Ale to jest kwestia interpretacji, dopasowania do własnych parametrów i wymagań i oczekiwań. No cóż, do oceny indywidualnej oczywiście z propozycją wykorzystania, zastosowania czy też sprawdzenia takich opcji. Tak jak mówię, wydaje mi się, że to jest dość bogate tutaj rozwiązanie i warto by było się z tym zapoznać. Dzięki, na razie.